Pomysł budowy domu na kołach narodził się ponad rok temu. Uznaliśmy, że idealnie łączy nasze potrzeby, ponieważ kochamy spędzać czas w połączeniu z przyrodą, bliskością lasów. Zawsze nas to relaksowało i czuliśmy bardzo wysokie wibracje, łącząc się z naturą. Chcieliśmy podzielić się tym z innymi, stworzyć miejsce, gdzie każdy będzie mógł doświadczać dobroci Matki Natury, oddać się błogiemu odpoczywaniu i spędzić czas w ciszy i odosobnieniu.
Zaczęliśmy od stworzenia projektu w wersji komputerowej trzy D, jakby miał wyglądać nasz dom na kołach, co będzie zawierał, jak ostatecznie będzie się prezentował. Zależało nam na dopracowaniu każdego szczegółu i zajęło nam to około miesiąca. W końcu przyszedł czas na realizację. Musieliśmy zakupić odpowiednie materiały nadające się do budowy takich konstrukcji.
Najwięcej czasu jednak zabrała nam elewacja. Chcieliśmy zachować jak najwięcej naturalności i zakochaliśmy się w opalanych deskach. Jest to stara japońska metoda, która polegała na zabezpieczeniu drewna poprzez spalenie wierzchniej warstwy deski oraz pomalowaniu olejem lnianym. Efekt wizualny jest oszałamiający i przerósł nasze oczekiwania, a dodatkowo zabezpieczył elewację nawet na pięćdziesiąt lat. Podobną metodą zostały wykonane obicia i fronty mebli kuchennych oraz szafy.
Stół jadalny został wykonany z deski jesionowej. Przy nim stoją krzesła, które uratowaliśmy przed śmiercią. Ktoś chciał je wyrzucić. Postanowiliśmy je zabrać i dać drugie życie. Wartość takich mebli jest dla nas nieoceniona.
Intensywna zieleń sofy nawiązuje do otaczającego lasu i roślinności, a stolik pomimo swojej wielkości idealnie wpasowuje się w miejsce. Postawiliśmy na niestandardowy kształt, inspirując się paletą malarską i był to strzał w dziesiątkę. Dopełnieniem są lniane zasłony, własnoręcznie malowany obraz, rośliny oraz lampy własnego projektu.
Nie możemy zapomnieć o antresoli, która jest magicznym miejscem. Znajduje się tam ogromny materac z równie wielkimi poduszkami i kołdrą. Po tak przespanej nocy budzimy się szczęśliwi i wypoczęci, a co najlepsze, z pięknym widokiem na las. Możemy też tam dać się pochłonąć lekturze. Jest tam mała biblioteczka, miejsce przeznaczone do czytania.
Pod antresolą jest łazienka z wygodnym prysznicem, nieregularnym lustrem i brzozowymi detalami. Kolorystycznie jest połączeniem szarości, czerni oraz starego mosiądzu. Całość przełamuje motyw paproci, naszej ulubionej leśnej rośliny.
Jesteśmy bardzo dumni z tego, co udało nam się stworzyć. Mamy nadzieję, że każdy, kto nas odwiedzi, będzie czuł się tutaj równie dobrze, jak u siebie. W końcu natura towarzyszy nam od zawsze.